Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Fortnite'a na moim kanale i dzisiaj oczywiście standardowo jak co czwartek wyzwania kolejnego tygodnia, w tym wypadku trzeci tydzień sezonu dziesiątego. Ale zanim to, pamiętajcie, żeby mnie wspierać w sklepie, wpisujecie tutaj profi, potwierdzacie, dzięki temu mnie wspieracie. Polecam ten zestaw ogólnie, bo za tysiąc osiemset fałdolków macie cztery, dwa skiny, po cz-, każdy ma cztery style, więc ogólnie warto, warto. Za tysiąc osiemset fałdolków macie osiem skinów praktycznie, no i Malice, naj, moim zdaniem najpiękniejszy skin w tej grze w ogóle, więc też polecam. Dobra, przechodzimy już do wyzwań, pamiętajcie o moim kodzie twórcy. Standardowo za cztery dowolne wyzwania ukończone dostajecie expa, w tym w tygodniu jest to pięć tysięcy expa. I tutaj mamy etapowe zalicz trik na deskolotce, to jest pierwszy etap, bardzo proste zadanko, wystarczy zbudować jedną rampę lub dwie do góry, polecieć deską, zrobić jakiś obrót, coś w tym rodzaju. Macie zaliczone. Drugi etap to jest yy, podobno utrzymać się trzy sekundy w locie na taranie, więc to też nie jest problem, robicie sobie dwie, trzy rampy. W momencie, w którym przekraczacie ostatnią rampę, dodajecie nitro, czyli spację i to by było na tyle. Trzeci etap niestety nie wiem, ale też coś w tym stylu, na pewno sobie poradzicie, bardzo proste zadanka ogólnie są w tym tygodniu, więc nie ma problemu. Przeszukaj skrzynię w samotnym schronisku lub na srogim szczycie. Ja na srogi szczyt uwielbiam lądować ostatnio, to jest moje ulubione miejsce na lądowanie, więc też bardzo proste zadanko, bierzecie sobie to na pomoc ekipy i w ciągu jednej gry możecie to zrobić. Zadaj obrażenie przeciwnikom w ciągu dziesięciu sekund po użyciu strumienia powietrznego. Też bardzo proste zadanie, żaden problem, myślę, że to nie jest żeby dla was, żeby to zrobić. Wy jak lecicie strumieniem powietrznym, widzicie gościa, walicie mu kurde hedzika i elo, nie? Macie dwieście, dwieście damage'a do zrobienia. Kolejne zadanie już z karnetu płatnego, odwiedź sielskie sioło i szemrane szyby w jednym meczu. Standardowe zadanka, które się już powtarzają milion razy. Odwiedź jedno, odwiedź drugie. Żaden problem, żeby je zrobić. Rzuć zabawkołem latający dysk i złap ją, zanim upadnie na ziemię. Ta zabawka jest za trzydziesty piąty level, więc ja na przykład jeszcze nie mam tego odblokowanego, ale nie grałem kilka dni, więc dlatego nie mam tego odblokowanego. Każdy najprawdopodobniej już ma, mnie kilka dni nie było. Dzisiaj najprawdopodobniej to dopiero odblokuję i będę mógł bez problemu sobie zrobić tego questa. W każdym razie wyekwipujcie to sobie na wasze koło i będziecie mogli je zrobić bez problemu. Likwidacja broń wybuchowa. Też myślę, że z granatnika czy z rakietnicy dacie radę zrobić sobie te trzy fragi, żaden problem. A, jeszcze łuk, łuk, łuk też jest tą bronią wybuchową, więc sporo osób gra łukiem, ja tym gardzę, więc najprawdopodobniej ktoś z teammateów mi to zrobi. Więc wezmę sobie już na pomoc ekipy. No i ostatnie zadanie, zadaj obrażenia z różnych broni w jednej grze z pięciu. Bardzo proste zadanie, pięć różnych broni, każda pompa, każdy karabin, każdy S M G, każdy pistolet, wszystko to są bronie, więc nie powinniście mieć problemu, żeby zrobić to zadanie. Bardzo proste zadania są w tym tygodniu, nie muszę żadnych dodatkowych filmów robić.
Oprócz oczywiście ukrytej gwiazdki, czyli yy, Utopii. Gwiazdka będzie za chwilę też już na kanale, już nagrałem ją wcześniej. W każdym razie dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o kciuku w górę, subie na kanale z dzwonkiem. Używajcie mojego kodu, wbijajcie na streamy. Jutro pojawi się oczywiście filmik z Fortbyte'ami z całego zeszłego tygodnia, czyli od czwartku do czwartku. I co, trzymajcie się, wbijajcie na stream, tak jak już mówiłem. Siema!